Czy nadejście sztucznej inteligencji wiąże się z zakończeniem raz na zawsze lekcji konwersacji z prawdziwym, żywym człowiekiem? Trudno odpowiedzieć na to pytanie, ale postaram się dzisiaj dać przynajmniej parę jakichś pomysłów, jak można sobie na nie odpowiedzieć. Nazywam się Dorota Werner, moją pasją są języki i prowadzę ten kanał po to, żeby pomóc Wam uczyć się szybciej, skuteczniej i przyjemniej. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do kilku przemyśleń na temat AI i potencjalnej roli sztucznej inteligencji, przede wszystkim czatu GPT w nauce języków. O tym stosunkowo dużo się ostatnio mówi w internecie, szczególnie anglojęzycznym. I ciągle miałam taką ochotę spróbować, ale ten rok jest jakoś tak strasznie napchany dla mnie różnymi rzeczami i zawodowo, i w życiu prywatnym. I ciągle tak to odkładałam i odkładałam. Niemniej jednak życie tak zrobiło, że tak samo mi się trochę spróbowało, całkiem niechcący. I chciałabym się podzielić swoimi spostrzeżeniami. W jaki sposób w ogóle weszłam w kontakt z czatem GPT i w jaki sposób zobaczyłam, jak to działa językowo. Poniekąd były dwie próby, przy czym jedna była intencjonalna, a druga zupełnie nie. Właściwie to nawet ta druga to powstała w wyniku oszustwa, ale o tym za chwilę. Zacznijmy od tej intencjonalnej. Jak mówiłam, ostatnio jestem dość mocno zawalona pracą. Nie bardzo miałam pomysł na tytuł e-booka i jego okładkę. W związku z tym pomyślałam, że muszę zrobić tak, jak wszyscy nowocześni ludzie w tej chwili robią, a więc zapytać się o to sztucznej inteligencji i dowiedzieć się, jak powinnam zatytułować mojego e-booka. I to było naprawdę bardzo, bardzo obiecujące. To wyglądało świetnie, bo dostałam ileś tam propozycji, z których niektóre mi się dość podobały. Żadnej nie użyłam, ale się trochę zainspirowałam i mogę powiedzieć, że to mi pomogło. Pytanie zadałam po polsku, odpowiedź dostałam po polsku, w języku jak najbardziej poprawnym, naturalnym. Wyglądało to naprawdę, miało ręce i nogi, byłam zadowolona. Mój hurra optymizm troszeczkę przygasł, kiedy poprosiłam o projekt okładki i w ogóle pomysły na okładkę. To już zaczęło być takie trochę niedopasowane, trochę nie w temacie, jakoś tak. No byłam generalnie mega niezadowolona i tu nie wykorzystałam z tego nic. Natomiast zachęcona tą pierwszą sprawą propozycji na tytuły, pomyślałam sobie, że może użyję też czatu GPT do takich prac, które po prostu zabierają dużo czasu, a są takie troszeczkę, no, mało intelektualnie angażujące.
A mianowicie podczas projektowania mojego nowego kursu dla początkujących poprosiłam ChatGPT o wymienienie iluś tam najczęściej używanych angielskich czasowników nieregularnych. Jakież było moje zdziwienie, kiedy lista, którą otrzymałam, zawierała mniej więcej 30% czasowników regularnych. Powtarzałam to zapytanie jeszcze kilka razy i za każdym razem było to samo. ChatGPT zdecydowanie nie rozumiał, co to znaczy czasownik nieregularny. I to już mnie tak trochę rozczarowało, no ale nie miałam czasu się tym zajmować, zajęłam się e-bookiem. Jednocześnie zaczęłam przygotowywać ten kurs, o którym wcześniej wspominałam. No i szukałam kogoś, kto nagra mi audio. Moją żelazną zasadą jest, że to musi być native speaker. Nigdy, nigdy nie zgadzam się na to, żeby jakiekolwiek nagrania, które są do pomocy naukowych, były nagrywane przez obcokrajowców, nawet najlepiej mówiących. No i przeglądałam różne propozycje voiceoverów i generalnie było drogo. Jeśli chodzi o użycie tego do celów nieprywatnych, to najczęściej te prawa autorskie i różne tego typu rzeczy kosztują bardzo dużo. I naprawdę wychodziło tak bardzo, bardzo drogo. Aż znalazłam jedną propozycję, gdzie głos, który był na próbce, wyglądał całkiem fajnie, a cena była naprawdę zachęcająca. Nawet się trochę zdziwiłam, że to jest tak tanio. No i poprosiłam kilka osób o posłuchanie. Z 6-8 osób słuchało tej próbki, wszyscy mówili, że super. W związku z tym zamówiłam nagrania. I kiedy zaczęłam ich słuchać, miałam dziwne poczucie, że coś jest nie halo, ale nie umiałam kompletnie powiedzieć co. Natomiast kompletnego szoku doznałam w momencie, kiedy doszło do zdania, w którym był czasownik czytać, który po angielsku, jego teraźniejsza i przeszła forma czyta się zupełnie inaczej, ale pisze się tak samo. Miałam tam kilka zdań z tym czasownikiem. Były zdania zarówno w trzeciej osobie, jak i pierwszej czasu teraźniejszego. Były zdania w czasie przeszłym. Były też zdania z operatorami. I we wszystkich tych wersjach ChatGPT czytał wyraźnie w tej wersji, w której jest czas przeszły. Czyli tak jakby drugą formę tego czasownika, czyli read, co w połączeniu na przykład z doesn't było po prostu tak kompletnie odjechane, że po prostu za pierwszym razem to w ogóle cofnęłam, bo nie wierzyłam własnym uszom.
Ja rozumiem, że można zrobić błąd, że nawet native speaker czasem robi błąd. Ja czasami naprawdę mówię wziąć, zdarza mi się. Włączać się już oduczyłam, ale naprawdę zdarza mi się jeszcze wziąć powiedzieć. Trafiają się każdemu jakieś błędy, ale to było po prostu tak surrealistyczne, tak jakieś kompletnie w ogóle z czapy, że nie mogłam się w ogóle pozbierać. Ale to dało mi taki cień przypuszczenia, a może ja mam do czynienia z robotem, bo nikt by czegoś takiego nie zrobił. Posłuchałam tego jeszcze raz z moim synem, któremu nie mówiłam, co mi się nie podoba, i jego przypuszczenia były dokładnie te same. Stwierdziłam, że muszę bardzo szybko skonsultować się jeszcze z jakimś native speakerem. Nie miałam pomysłu w ogóle na żadną osobę, bo to tam była niedziela i te sprawy. I wymyśliłam prostą sprawę. Zamówiłam sobie półgodzinną najtańszą lekcję na iTalki, konwersacji angielskiej. I od razu na początku rozmowy przyznałam się, że żadnej lekcji nie chcę, tylko chciałam skonsultować jedną rzecz. Chciałam puścić jakieś nagranie i wysłuchać opinii. Oczywiście nic nie mówiłam. W żaden sposób nie sygnalizowałam, że mam wątpliwości, tylko chciałam spytać, czy to nagranie jest ok, żeby puścić je osobom uczącym się angielskiego na poziomie początkowym. Ta pani posłuchała, nie doszła jeszcze do tego miejsca z tą bombą i od razu powiedziała, że jest to bardzo mechaniczny głos i jej zdaniem to mówi sztuczna inteligencja. Kiedy posłuchała tych zdań, o których wspominałam wcześniej, no to już właściwie nie było wątpliwości. Czyli zostałam nabita w butelkę, zapłaciłam mało, ale zapłaciłam za coś, co jest w sumie darmowe, więc można powiedzieć, ktoś na tym robi kokosowy interes. Natomiast czego mnie to nauczyło? Wiele osób twierdzi, że można z czatem GPT uczyć się języka, bo można sobie z nim tam pisać, można prosić sztuczną inteligencję o utworzenie jakichś tam historyjek, potem z tych historyjek się uczyć, na nich się wzorować. Ja bym tutaj zachowała dużą ostrożność. Oczywiście na bezrybiu i rak ryba, więc jeżeli ktoś nie ma w ogóle z kim ćwiczyć, bo jeżeli są na przykład rzadkie języki, no to ja rozumiem, że może być bardzo, bardzo trudno i może czasem lepiej poćwiczyć czatem GPT niż nie ćwiczyć wcale. Na pewno może być to dobry pomysł dla osób, które bardzo się wstydzą pisać, mówić, czy w ogóle tworzyć własne wypowiedzi, no bo czat GPT to maszyna, to tak nie wstyd jak przy żywym człowieku. Więc może na taki pierwszy moment takiego rozkręcenia się okej. Natomiast nie używałabym go tak. Tam, gdzie naprawdę liczy się poprawność, bo widać wyraźnie, że jednak czat GPT niektórych rzeczy nie rozumie, że sztuczna inteligencja niektórych rzeczy nie ogarnia i tam, gdzie to samo słowo na przykład może się czytać różnie w zależności od kontekstu, gdzie wchodzi intonacja i tego typu rzeczy, to jednak to nie jest wzór do naśladowania.
To, czego możemy się nauczyć powtarzając po sztucznej inteligencji, to język bardzo mechaniczny, bardzo nienaturalny, bardzo dziwny. I to też nie powinno być naszym celem, szczególnie jeżeli chcemy rozmawiać z ludźmi. No i od czasu do czasu ChatGPT może po prostu kompletnie nie rozumieć jakiejś prostej sprawy. No na przykład to, które czasowniki w angielskim są nieregularne, to no naprawdę, no powiedzmy sobie szczerze, że większość dzieci w szóstej klasie ten temat ogarnia. Natomiast jakbym nie zadała tego pytania, to ChatGPT tego nie rozumiał. Dochodzą tu jeszcze inne przemyślenia. Właśnie po tym, jak ten głos był taki naprawdę, jakby to powiedzieć, matowy, on był taki... Ja może zamieszczę kawałeczek tego, kilka zdań i po prostu sami zobaczycie, że to jest wszystko niby poprawne, niby w porządku, niby nie ma się do czego przyczepić, poza tym słynnym red, ale jakoś tak to nie jest do końca człowiek. No dobra, to puszczam kilka zdań.
I usually go to work by bus. I see Jess in the library once a week. I have a shower before going to bed.
No jak widzicie, jest to takie, że można się nabrać, ale jeżeli usłyszy się bardzo dużo takich zdań, to zaczyna być tak trochę, nie wiem, normalny człowiek nie jest w stanie mówić tak dokładnie na takim jednym tonie przez godzinę, a mniej więcej tyle tych nagrań było. Także to już zaczyna też podpadać. I tu rodzi się pewna taka moja obawa, mianowicie to, na ile nasz mózg skapuje, że to jest fałszywka. Otóż, żeby coś naprawdę przyjęło się w naszym układzie językowym, to nasz mózg musi to odebrać jako komunikat, jako porozumiewanie się z kimś. To właśnie dlatego te słówka, które wykuwamy grzecznie w szkole i robimy po 400 na tydzień i dostajemy ze wszystkiego piątkę, to potem jak chcemy coś powiedzieć, to te słówka wcale nie przychodzą nam do głowy, bo one są gdzieś tam zapamiętane zupełnie gdzie indziej, natomiast układ językowy po prostu w ogóle w swój obwód ich nie bierze. Żeby tak było, to musi być namiastka przynajmniej komunikacji prawdziwej i to musi być taka namiastka, żeby mózg to przyjął. To może być na przykład coś takiego, że oglądamy film i w jakiś sposób, jeżeli wkręcimy się naprawdę w tą akcję filmu, to ten bohater jest dla nas osobą prawdziwą, no bo jak się zaczyna coś dziać w filmie, to my się naprawdę boimy. Albo naprawdę się cieszymy, że komuś tam się coś udało, chociaż ta osoba jest bardzo nieprawdziwa. Były słynne historie na przykład aktorów z Klanu, którzy twierdzili, że Po tym jak na przykład, nie wiem, zdradzili kogoś na planie filmowym, to dostawali straszne po prostu reprymendy w kolejce gdzieś tam w sklepie, bo ludzie się rzucali na nich jak mogłeś. Bo do tego stopnia, że ludzie na przykład nie są w stanie często rozgraniczyć tego aktora od tej postaci, którą gra. Czyli nasz mózg w jakiś sposób daje się oszukać i wydaje mu się, że to naprawdę tak jest. Nasze wyimaginowane scenki, to kiedy mówimy do siebie, też bardzo często może być tym czymś, gdzie mózg kupi, że to jest prawdziwa komunikacja. Nawiasem mówiąc, odchodząc od tematu, jednym z moich największych osiągnięć życiowych jest to, że udało mi się stworzyć strefę, w której ludzie potrafią się przyznać, że mówią sami do siebie. To jest tak po tym, jak czytałam ostatnie komentarze, ja też nie ukrywam, rozmawiam sama ze sobą i często w różnych językach. Także to jest bardzo sympatyczne, że mamy ten dystans do siebie, że potrafimy się do tego przyznać i że czujemy, że to jest to. Bo właśnie nasz mózg kupuje takie scenki, które sobie wyobrażamy. I zastanawiam się, na ile ta sztuczna inteligencja jest w stanie oszukać nasz mózg, że naprawdę ktoś do nas mówi. To jest o tyle śliskie, że na przykład chciałabym wspomnieć jeszcze raz o eksperymencie, o którym kiedyś już mówiłam, gdzie chińscy imigranci w USA byli poddani takiemu eksperymentowi, że małym dzieciom puszczało się nagrania, nie wiem, z jakichś tam taśm czy kaset jeszcze wtedy, nagrania, gdzie mówili Chińczycy po chińsku. Natomiast ta grupa dzieci, która miała puszczany chiński w nagraniach, w domu i wszędzie już tam w żłobku, czy tam, nie wiem, no gdzie tam miała możliwość słyszeć język, to słyszała tylko angielski. I była druga grupa dzieci, które miały babcie, które były jeszcze chińskojęzyczne i te dzieci równolegle słyszały i chiński, i angielski od żywych, prawdziwych ludzi z twarzą. Jakież było zdziwienie badających, kiedy okazało się, że na EEG, kiedy dzieci, wydaje mi się, że to było EEG, ale już nawet teraz nie pamiętam, ale w każdym razie jakieś badanie, które bada, które części mózgu akurat w tym momencie pracują. W przypadku dzieci, które słuchały chińskiego jako języka żywych dziadków, te dzieci słuchając chińskiego odbierały to jako język, czyli pracowała ta część mózgu, która odbiera język. Natomiast w przypadku dzieci, które chiński znały tylko z nagrań, chiński był postrzegany jako odgłos mechaniczny. Czyli ta część mózgu, która reagowała, to była ta część, która reaguje na odgłos na przykład piły albo młotka, albo nie wiem, czegoś tam, pralki wirującej. Czyli w ogóle mózg nie kupił tej idei, że chiński jest językiem.
I to są takie drobne niuanse, których nie bierzemy pod uwagę, bo wydaje nam się, że jeśli chcemy nauczyć się języka, to trzeba wykuć całą tą gramatykę i wszystkie te słówka, i wszystkie te regułki i w ogóle, i jak to wszystko już tak wykujemy, to będzie super. Natomiast chyba największą pracą jest przekonanie naszego mózgu, że to jest rodzaj komunikacji z drugim człowiekiem. I o ile nie mówię, że godzina spędzona z czatem GPT to jest strata taka, że już teraz tego nigdy się nie odrobi i proszę tego nie robić, bo to jest dramat, ale myślę, że to może nie wystarczyć. Myślę, że ten prawdziwy, żywy człowiek, który stoi za tą komunikacją, jest naprawdę potrzebny. I chyba czasem lepiej jest nawet popisać z kimś, kto też się uczy angielskiego i nie jest native'em i robi błędy, ale naprawdę użyć tego języka do komunikacji, żeby naprawdę było, że ja temu komuś chcę coś przekazać, chcę się z nim umówić, nie wiem, wymienić na coś, cokolwiek zrobić, ale naprawdę to zrobić w tym języku, którego się uczę, niż rozmawiać z maszyną, która tak naprawdę nie ma mi nic do powiedzenia, nie ma tu żadnych emocji, uczuć. Ja już nie wiem w tej chwili o jakichś dzikich uczuciach typu miłość na śmierć i życie. Natomiast spotykając się z żywym człowiekiem, mamy jakieś sympatie, antypatie, nie wiem, jakieś poczucie, że nadajemy na tych samych falach lub nie. I nawet w przypadku jakichś bardzo przelotnych osób, nie wiem, wsiadamy do autobusu i momentalnie widzimy, że koło tej osoby wolelibyśmy usiąść, a nie koło tamtej. I to są jakieś nieuchwytne rzeczy, z których my sobie możemy w ogóle nie zdawać sprawy, a moim zdaniem one mogą grać ogromną rolę w nauce języka. I to nie jest tak, że ja w tej chwili tutaj się wypowiedziałam jako ekspert, bo ja już tutaj zrobiłam badanie na reprezentatywnej grupie ludzi i zbadałam ileś tysięcy osób i widzę, jak im tam wchodzi nie w to miejsce w głowie, co trzeba. Tylko sygnalizuję, że takie coś może być. Że jeżeli trzeba, użyłabym może inteligencji sztucznej do tego, żeby się trochę pouczyć, gdzieś tam coś znaleźć. Ale po pierwsze, nie liczyłabym na to, że nie robi błędów, bo błędy robi i to paskudne. Nie liczyłabym na to, że w każdym temacie da się ze sztuczną inteligencją dogadać. I nie mówię tu w tej chwili o tematach jakichś bardzo... Ja rozumiem, że wszyscy łapią to, że może jakaś tam poezja, nie wiem, uczucia, to może nie złapie. Nie, może nie złapać czegoś tak prostego jak czasownik nieregularny. No i przede wszystkim, że może brakować tego elementu ludzkiego. I ten element ludzki może być naprawdę, choć tak niedoceniony, to jednak może być naprawdę bardzo, bardzo mega ważny w nauce języka. Dlatego starajmy się, żeby jednak trochę człowieka tam też było.
Nawet jeżeli to nie jest żywy człowiek, niech to będzie aktor, niech to będzie youtuber, niech to będzie ktoś, kto naprawdę coś chce komuś powiedzieć. I z tą myślą po prostu Was zostawiam i bardzo proszę, że jeżeli macie jeszcze jakieś doświadczenia, może z innymi językami na przykład, bo ja tutaj wypróbowałam to tylko po angielsku i po polsku. Jeżeli macie jakieś ciekawe spostrzeżenia, to koniecznie podzielcie się w komentarzach. Jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, czy Wy też próbowaliście tego użyć, czy może spróbowaliście niechcąco, tak jak ja gdzieś, bo ja wcale nie zamawiałam voiceovera u sztucznej inteligencji. Myślałam, że będzie to mówić ta piękna pani blondynka, której buzia była na zdjęciu. No ale tak wyszło. Dlatego jeżeli też mieliście przyjemność lub nieprzyjemność spróbować, to koniecznie podzielcie się w komentarzach swoimi jakimiś tam wnioskami z tego. I do zobaczenia w następnym odcinku.